Nazywam się Monika Raszeja-Załęska i jestem dyrektorem Biura Zarządu w firmie Baukrane. Z agencją Jobhouse współpracowaliśmy przy rekrutacjach na stanowiska średniego szczebla, takich jak Biuro Obsługi Klienta, Biura Wsparcia Handlu, H R, Logistyki i Kontrolingu. Wszystkie procesy rekrutacyjne prowadzone były terminowo, profesjonalnie i przede wszystkim z bardzo dużym zaangażowaniem. Dedykowany rekruter do naszej firmy, pani Daria Tęcza, była zawsze dla mnie dostępna i wspierała mnie na każdym etapie rekrutacji, wykazując się bardzo dużą dozą cierpliwości i otwartością na współpracę. Kandydaci rekomendowani przez Jobhouse w pełni odpowiadają oczekiwaniom i wymaganiom naszej firmy. Jednocześnie bardzo dziękuję Natalii Bogdan za współpracę i ogromna wiedza, doświadczenie z jednej strony, a z drugiej bardzo duża empatia, zaangażowanie i przede wszystkim doskonałe wyczucie potrzeb klienta sprawiły, że ta współpraca naprawdę bardzo super się układała. Także polecam Jobhouse jako partnera do współpracy w rekrutacji i biznesie. Dziękuję.